I got a space. You found some better place, and I miss you. Like the deserts miss the rain, and I miss you. Oh, like the deserts miss the rain.
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a przed wami, jak już bardzo dobrze wiecie, Hirochi Sunburst. Hirochi Sunburst, czyli samochód, który w ostatnim czasie został zremasterowany w aktualizacji zero trzydzieści pięć do BeamNG Drive. Zostały do niego wprowadzone wszystkie najnowsze standardy, no i została ogólnie poprawiona jego jakość. No i dzisiejsza prezentacja właśnie będzie dotyczyła tego samochodu, a dokładnie wersji Sport R S A W D. Samochód generalnie w BeamNG jest inspirowany najbardziej, mi się wydaje, Subaru Imprezą trzeciej, czwartej, może też trochę drugiej generacji. W grze ten samochód był produkowany od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące czternastego roku. No i właśnie jest to taki miks, bo jest to, y, w zasadzie Subaru plus miks sedanów klasy średniej. W tym samochodzie jest trochę Mazdy, jest trochę Hondy, jest trochę Mitsubishi Lancera. Mieszanka zazwyczaj jak to samochody z BeamNG. Wygląd zewnętrzny, no to jak na samochód, y, którego produkcja zaczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku, to wygląda mega świeżo. Prawda, nie wiadomo kiedy wypuścili te topowe wersje. Zacznijmy od przodu, smukłe reflektory. Zobaczcie, tutaj na masce mamy wlot powietrza, na grillu i w zderzaku też mamy tutaj wszystko prawdziwe, prawdziwe wloty powietrza. Linia nadwozia no takiego zwyczajnego w sumie sedana. Tutaj jeszcze, o, przechodzi taki pasek ciekawy. W ogóle zobaczcie, jak tutaj wyglądają, e, jak to wygląda otwieranie tylnych drzwi. Mamy tutaj klameczkę w tym miejscu. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Trochę to wygląda jak dwudrzwiowy sedan, ale no nie, mamy tutaj klameczkę, wszystko jest w porządku. Z tyłu potężny spoiler, też dyfuzor. No i emblematy, dumne logo Sunburst oraz A W D Sport R S, czerwone R, reflektory z tyłu. Tak, ostatnio jest to bardzo popularne. Ludzie oceniają samochody po tym, czy są <laughs> symetryczne. W zasadzie ten samochód jest symetryczny. Jedyne różnice są takie, że po prostu tutaj w tym miejscu jest światło wstecznego. O, ale ten spoiler wygląda potężnie. Niezły pewnie generuje docisk. Może wrócimy sobie jeszcze z tej strony, bo, bo z tej strony mamy słońce. Jest to w ogóle pierwszy samochód w BeamNG Drive, przynajmniej tak zostało to opisane, który ma klapkę od wlewu paliwa. Coś niesamowitego. Felgi osiemnastocalowe, niskoprofilowe opony dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści. Widać piękny czerwony zacisk, tarczę hamulcową. No, felgi pozwalają nam tutaj zobaczyć bardzo dużo, co znajduje się głębiej. Wygląda ten samochód bardzo niepozornie. Jedyne, co może nam tutaj coś mówić, to wlot powietrza na tej masce, no i ten taki dosyć agresywny przód. No i oczywiście spoiler, felgi też. No, mówią nam te rzeczy, że tu coś może być jednak mocniejszego mimo wszystko. Przestrzeń bagażnikowa, no zobaczcie, czym tutaj jest wyłożona. Z tego, co czytałem, no to te bagażniki ogólnie w Subaru, czy też innych sedanach klasy średniej japońskich, no to Mają tak około czterysta dwadzieścia do czterystu pięćdziesięciu litrów pojemności. Tutaj z góry czysta blacha. No i ten samochód też ma od najnowszej aktualizacji wersję kombi. Tutaj już bardzo dużo rzeczy może wejść do tego bagażnika, no to wyobraźcie sobie w kombi. No tam to już musi być naprawdę pojemne. Boczek drzwiowy z tyłu, no to już na pewno mamy tutaj takie wprowadzenie do tej wersji Sport R S, czyli gdzieś tu te czerwone przeszycia. W ogóle to jest, tak mi się wydaje, taka jakby alcantara, ale z dziurkami. No, no ciekawe. Tutaj jeszcze podłokietnik taki skórzany, też z tymi przeszyciami. Z góry, no to też tutaj ładnie światło się odbija. Raczej taki miękko wykończony plastik czy coś podobnego. No tutaj jeszcze elektryczna szyba z tyłu i taki mały schoweczek, klameczka. Tylna kanapa, też mamy tutaj dużo czerwonych obszyć. E, wysuwany podłokietnik z tyłu, no i tutaj jest też. No śmiesznie to wygląda, bo to trochę wygląda jak taka wentylowana alcantara, ale nie wiem, bo to też jest tutaj na boczkach drzwiowych. Może boczki drzwiowe też mogą być wentylowane, kto wie. No i co, alcantara razem ze skórą. No i miejsca jest tu chyba nawet całkiem sporo, jak na samochód segmentu C. No jeszcze dźwięk zamykania tylnych drzwi, no to w tym miejscu. Proszę bardzo, przód. Wygląda to bardzo podobnie jak z tyłu. Tutaj skórka, czerwone przeszycie, kontrola wszystkich szyb, klamka. Tu jeszcze mamy jedynie na dole schowek. Z tyłu takiego nie było. Kierownica też, jak widzicie, tutaj bardzo ładnie obszyta. Mamy tutaj oczywiście z niej również pełną kontrolę nad radiem oraz tutaj tempomat. Łopatki, którymi możemy sobie zmieniać biegi, bo jest to skrzynia automatyczna, zaraz o niej powiem. Tarcze licznikowe. Po lewej na dole mamy oczywiście wskaźnik paliwa, wskaźnik temperatury płynu chłodniczego, obrotomierz wyskalowany do ośmiu tysięcy obrotów. Czerwona kreska się zaczyna dopiero od sześciu i pół tysiąca obrotów. No i prędkościomierz do dwustu sześćdziesięciu. Tu jeszcze taki mini komputer pokładowy pokazuje, który mamy bieg, jakiś tam drobny przejechany przebieg. No i konsola środkowa, kratki tutaj nawiewu, radyjko z ekranem multimedialnym z nawi, pokrętełko do kontroli głośności, różne opcje konfiguracji radia, pokrętła teraz od rodzaju nawiewu, od klimy i tak dalej. Tutaj prosty schoweczek i są tutaj używalne przyciski. Mamy tutaj przycisk od kontroli trakcji, gdzie tutaj też sobie zmieniamy tryby jazdy na sportowy, no i wyłączamy kontrolę trakcji E S P i tak dalej. I tutaj schowany jest jeszcze przycisk od spięcia dyferencjału. Możemy sobie to ustawić, e, automatycznie lub że ma być spięty. E, skrzynia biegów, sześciobiegowa dwusprzęgłówka z możliwością manualnej zmiany biegów plus minus tutaj na gałce, jak i na łopatkach. Hamulec ręczny, cup holdery, podłokietnik. Wszędzie jest tutaj to przeszycie czerwone. Ciekawie to wygląda. Tutaj schoweczek. Patrzcie, jak tutaj w ogóle jest ta deska zarysowana. Bardzo ciekawie. No i to to wygląda już wszystko identycznie. Fotele półkubełkowe, w podobnym stylu jak tylna kanapa. No, proszę bardzo, widok z pozycji kierowcy. Mamy tu nawet sporą widoczność. No niesamowite w tym samochodzie jest to, że mimo tego sportowego zacięcia ten samochód jest mega dobrze wyciszony. No i wszystko to wygląda bardzo ergonomicznie. No w końcu klasyczne, analogowe zegary, gdzieniegdzie tutaj aluminiowe wstawki. No mega dobry feeling daje sobą ten samochód. No i oczywiście zajrzymy sobie pod maskę, a pod maską dwu i pół litrowa Silnik z czterema cylindrami w układzie boxer, czyli są ułożone poziomo, turbo doładowany z automatyczną skrzynią biegów dwusprzęgłową. Jest to w ogóle coś takiego, co nazywa się transaxle. Trochę sobie o tym poczytałem. Jest to tak jakby skrzynia biegów z dyferencjałem w jednej obudowie, bo ten samochód ma ogólnie stały napęd na cztery koła. No jeśli chodzi o jazdę, no to ta skrzynia jest mega sportowo nastawiona, no i ciężko tym samochodem jeździć, trochę bym powiedział, na daily. Ma tutaj jeszcze procedurę startu, co jest sobie fajną rzeczą, jak na dwa tysiące dziewiąty rok. No ale warto też wspomnieć, że tak, silnik boxer z turbiną generuje to razem dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych i trzysta dziewięćdziesiąt niutonometra. W ogóle też wszystko jest tutaj pięknie odkryte. Intercooler tak tutaj się w ogóle wychyla z tego wszystkiego. Silnik tutaj oczywiście ułożony wzdłużnie, nisko położony środek ciężkości, co daje tutaj bardzo dobre prowadzenie. No i ten samochód naprawdę dobrze się prowadzi. No i co, ja palę maszynę. Jeszcze warto powiedzieć, że samochód waży tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć kilogramów i pierwszą setkę osiąga trzy i dziewięć sekundy. No, adekwatnie, więc teraz pora na soundcheck. No i oczywiście jak już jesteśmy w Cebulowie, no to mamy tutaj tunel. Mega szybkie to było. No i tak jak mówiłem, ta skrzynia jest nastawiona bardziej pod wysokie obroty. No i zresztą teraz jak zobaczycie, o, normalnie przyspiesza mu na kręcie prawie trzy i pół tysiąca obrotów, no ale dobrze, ja się już udaję na autobana, no i widzimy się tam na miejscu. No i jesteśmy na przejściu granicznym, tam mamy autostradę, zjechałem tutaj na stację na chwilę, żeby załatwić swoje potrzeby. Palimy maszynę, bieg wsteczny, no i cofamy. I rura. Elegancko sobie tu jeszcze ustawimy sto dwieście i możemy pruć. Okej, teraz dobrze reaguje na gaz, dobrze, fajnie zmienia biegi. Jest to samochód zdecydowanie właśnie nie na autostradę, w ogóle jest to drugi Japoniec, którego testujemy, bo poprzednio był w zasadzie ta sama marka, bo poprzednio był Procyon, a Procyon jest w końcu, przynajmniej lorowo chyba pod marką Hirochi. Piękna pogoda razem z nami z Cebulowa tu przyszła. Samochód w ogóle jest z okolic Poznania. Aktualnie, gdy widzicie, gdy samochód, gdy samochód dowie się, że chcecie go użyć do czegoś sportowego, to od razu będzie ładnie wam zmieniał biegi. A tak to czasem zmulą się przy takiej normalnej jeździe. Dobra.
sto osiemdziesiąt się trzymamy tak trochę tej prędkości. To jeszcze nawet tryb sport nie został wrzucony. Na razie jedziemy w trybie komfort. Dobra, tu mamy na razie pierwszy zjazd, więc nie będziemy cisnąć. Miniemy zjazd i tam potem. Tam potem jest niestety pod górkę, ale no na razie sobie odpuścimy. Okej, mijamy zjazd. Dobra, tu jeszcze trochę ruchu ulicznego. Prawy pas, tryb S. Może tą sportową kontrolę trakcji też sobie wrzucimy. Nie widać tego, bo wyłączyłem te powiadomienia, ale uwierzcie na słowo, że nacisnąłem przycisk. Mogłem nacisnąć go fizycznie, chociaż trochę za bardzo to odwróciłoby moją uwagę. Dobra, tu trochę pod górkę. No i mamy z górki. Ciśniemy w opór. Zobaczymy. Skrzynia też tutaj nie jest jakoś mega długa. dwieście sześćdziesiąt dwa, trzy... Dobra, dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Mega szybko, nie ma tutaj żadnego ograniczenia prędkości. Jest to samochód w ogóle do śmigania na łąkach. Tryb sekwencyjny daje nam trochę więcej kontroli nad samochodem czasem. Szczególnie właśnie w jakichś rajdach. No to jest samochód rajdowy, nie autostradowy. Dobra, pora na sto dwieście, bo tutaj jest płasko. Chociaż E T K, dla E T K K serii, którą ostatnio testowaliśmy, no to nie było tak do końca płasko. Opór, tu się siedemnaście sekund zmierzyło jakieś. Teraz od nowa się zacznie mierzyć. Już sobie zmienimy pas szybciej. Ale pięknie brzmi ten bokser. Okej, dwanaście i jedna dziesiąta sekundy. Ale daleko od siebie. Okej, i na takiej płaskiej nawierzchni dwieście pięćdziesiąt autoban, mm, autobanowa prędkość jest osiągalna bez problemu. Dobra. Temperatura tutaj trochę nam chyba wzrosła z tego, co widziałem. Albo mi się wydawało. Dobra, tutaj się zrobił trochę ruch. Wrzućmy sobie D. Ogólnie też przy konfiguracji takiego Subaru, takiego Hirochi, mieliśmy opcję wzięcia manualnej skrzyni biegów, tej wersji Sport A W D R S. Także to też jest ciekawe. No i ja w takich bazowych wersjach typu, nie wiem, jeden sześć z przednim napędem, jeden sześć też był w ogóle w bokserze, bez turbinki, wolnossący. Ciekawie musiał brzmieć w porównaniu do tego, jak przyspieszał. I była też jeszcze skrzynia C V T, która została usprawniona w tej najnowszej aktualizacji. I ta skrzynia również ma tryb sport. Gdzie tam jak wrzucicie tryb sport, to skrzynia, wiecie, C V T bezstopniowa symuluje zmienianie biegów, co jest bardzo ciekawą rzeczą. Jest to nowa rzecz w BeamNG i bardzo mi się ona podoba. Bardzo realistyczny szczegół. I mam wrażenie, że gdy przyspieszam, to wskazówka temperatury sobie wzrasta. W sensie, gdy dam do dechy. Ale nie wiem, czy to jest takie moje wrażenie. No bo wiecie, ciężko się skupiać tylko na tej temperaturze tak jadąc.
Ale dobra, dwieście pięćdziesiąt. Dobra, zjeżdżamy na drugim zjeździe i śmigamy sobie w drugą stronę. No ciekawa ta temperatura, czy tylko to moje jakieś takie zwidy? No wiecie, te liczniki ogólnie po tej aktualizacji są takie trochę mniej czytelne. Mierzymy sobie też tutaj prędkości obrotowe i zobaczymy. Jeszcze raz sto dwieście polecimy. A czemu jest wyzerowane sto dwieście? Teraz tego nie wiem. Nie przyłączałem kamery. Dobra. O, o, no! Nie, nie mogła się rozmyślić ta skrzynia. Ej, bo mi się nie liczy w ogóle. No, teraz się liczy normalnie. Ty nie wiem, co się stało szczerze. Jechałem cały czas. Nie zmieniałem kamery ani nic tego rodzaju. Jedyne co z-, zrobiłem, to poprawiłem sobie lekko fotel. Dobra, ty, bo my się tu do stu sześćdziesięciu rozbujaliśmy. Nieźle. No i dobra. Tu już możemy cisnąć. sto dwieście na luzaku. Prędkość maksymalna producenta to tam było chyba dwieście sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. To jeszcze tego nie pokonaliśmy, to jest jeszcze do zrobienia. Tylko trochę ruch jest duży. Trzeba tu uważać. dwanaście i siedem dziesiątych sekundy. Jednak nie zmieniam pasa. Dobra, mamy dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I temperatura zdecydowanie rośnie, więc dobra, więc na razie odpuszczamy. Ale od razu spadła temperatura, patrzcie. Niezłe tam ochłodzenie musi mieć. On jest przystosowany jednak do tych rajdów szutrowo-szosowych. Dobra, zmierzymy sobie prędkości obrotowe. Nie będą jakieś, mi się wydaje, złe. Okej, mamy szósty bieg. sto trzydzieści kilometrów na godzinę według G P S-u. Mamy trzy i pół tysiąca obrotów. No równo niech będzie. Zróbmy sobie sto sześćdziesiąt wyjątkowo. To będzie cztery tysiące pięćdziesiąt sto obrotów, coś koło tego. Albo sto dziesięć, bo robiliśmy sto trzydzieści wcześniej. To będzie trz-, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt obrotów. Jeszcze nie mam wprawy, tak jak Petrolhead number one w czytaniu dokładnych obrotów. Oczywiście hehe. Kurde, nie uda nam się pobić deklarowanej prędkości maksymalnej producenta. O ile, o ile, o ile oczywiście dobrze ją podałem. dwieście pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Było dwieście sześćdziesiąt. Już dalej nie chciałem. To tu jeszcze pociśniemy. dwieście sześćdziesiąt pięć było. Ty, bo już nie wiem w sumie. Już się pogubiłem trochę w tych prędkościach. Dobra, nie. Nie chcę. Już tutaj temperatura wzrasta znacznie, więc nie będziemy, nie będziemy tutaj męczyć samochodu. Dobra, tu zakręt trochę. dwieście sześćdziesiąt lub dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. E, to jest prędkość maksymalna tego samochodu. sto, dwieście dwanaście przecinek siedem lub przecinek jeden, tam wcześniej było przecinek jeden. W końcu nie jest samochód na autostrady, zupełnie podobnie oczywiście jak E T K K seria, którą ostatnio testowaliśmy. Ja mam nadzieję, że ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobała. Zapraszam do dwóch ostatnich prób autostradowych. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!